Witam Was bardzo serdecznie na moim kanale w ostatnim vlogu i jakby idę właśnie po wentyla, bo będę dzisiaj na nim jeździć. Sorry, odzwyczaiłam się po prostu już od nagrywania, więc idę po wentyla. Mam nadzieję, że Ruda się nie obrazi, jak nie wezmę jej, tylko jego. Zobaczymy. Jest już ze mną wentyl. To była ciężka przeprawa, bo Ruda nie chciała mnie wypuścić. Ruda nie chciała, żebym szła z nim, tylko żebym zabrała ją. Biedna. <laughs> Biedna. I po prostu tam stoi teraz i patrzy. I ona się zastanawia, dlaczego ja to zrobiłam. No ale trudno, wrócę po nią. <laughs>
Siemaneczko, siemaneczko, jest już wentylek w stajni. Ja, proszę Państwa, kulawiec i dlatego dzisiaj Jula wsiądzie sobie na wentylka. Wiem, że długo czekaliście na nią, żeby dotarła tutaj na kanał, także specjalnie dla Was specjal z Juleczką. Także będzie Jula dzisiaj ogarniała całego wentylka i wsiadała na niego. <laughs> Julcia już zaczęła siodłać konia wentylka. No. Dajesz sobie radę? A tam z tyłu zobaczcie kto. Pokerek. O, Jula zasłoniła. Pokerek. <laughs> Pokerek też będzie jeździł z Ulą. <laughs> Ale my tu się skupiamy dzisiaj na wentylku, tak?
Gruby?
Przypomniały ci się czasy z hucułami?
Tak. A wentyl gdzie ma kałaszki?
Też tutaj przy boksie. Te drugie czarne. Na co ty, Jula, się zgodziłaś?
Nie wiem.
Haka.
Haka ma?
Haka ma. Co?
O, dobra.
Nie ogarniasz systemu? O, głowa już praktycznie założone.
Coś tu nie pasuje.
No musisz mocno ściągnąć, bo tam są troszkę paski przykrótkawe. Ja tam dorobiłam dziurkę, żeby jak najlepiej było zapinać. Grzywkę mu wyjmij, tam wszystko ułóż.
Jezus.
Git? Idziemy? Butów nie zmieniasz? Siadasz w tych?
Nie, w tych, bo mi w tych cieplej. Klucze tylko wyciągnęłam.
Uwaga, jesteśmy na hali i Juleczka będzie sobie wsiadała. Także Juleczka już sobie siedzi.
A, oła.
Brązowym na zewnątrz, no.
O.
Co?
Śmiesznie.
Jak tam wrażenia? Po 4 czy 5 latach?
4, 5, ja nie pamiętam, kiedy ja ostatni raz na nim siedziałam.
Ja też nie. Juleczka już siedzi na wentylku, proszę Państwa. Całą jazdę dzisiaj ma konia całego dla siebie. I drugi koń, Pokerek, też jest ruszony.
Wiesz co, myślałam, że Ruda jest gruba, ale na nim to inaczej zupełnie.
<laughs> Ale że grubo czy nie grubo?
Grubo, no.
Grubo?
Grubo.
Ty, no ale ostatnio nie mogłaś dociągnąć jej pasa do lonżowania.
No. Znaczy no, ale na niej zupełnie inaczej się siedzi. W sensie tu muszę, tak jakby grubiej mam u niego.
Grubiej masz.
No.
Bo on jest taki masywny, ale no dziwne jest to, że ostatnio nie mogłaś na niej zaciągnąć, wiesz, popręgów przy pasie, a na nim to zrobiłam bez problemu. Śmiesznie. No i widzowie przestaną narzekać, że cię nie ma na vlogach. O właśnie, zatrzymaj się. Proszę wytłumaczyć wszystkim, dlaczego cię nie ma. Ostatni raz. Głośno i wyraźnie.
Ponieważ, podjadę bliżej, żeby było mnie lepiej słychać, ponieważ przygniotło mnie życie dorosłe <laughs> i niestety pracuję na pełen etat, a Misia ma studia tak jak ma i ona jeździ do stajni w innych godzinach, a ja jeżdżę w innych, bo ja muszę dopasować do pracy. I nasza...
No i często ci się po prostu nie chce też jeździć, bo jest zimno, kończysz późno.
Też. To też. No, więc jak mam na przykład zmiany do 17, no to mało kiedy tu jestem.
No właśnie, a ja jak jestem, to jestem z rana.
No właśnie.
No dobra, z tym pójdzie, bo on się już nie może doczekać, kiedy zaczniesz galopować szybko na nim. Skaczesz coś?
Poczekaj, jeszcze nie wiem. To nie jest taki chętny.
Żwawo! Gaz, gaz, gaz. O tak.
Czekaj, bo tu jest kontakt. Mieścimy się?
Dacie radę.
Ale dziwnie.
Co?
Ale dziwnie. Jezus Maria.
Wspomnienia wracają?
Jezus, no.
Pokażę wam jeszcze, jak Ula ładnie jedzie z panem Pokerem.
Teraz jadę.
Mikołaj. Ciśniesz, kuca Jula, ciśniesz.
Cisnę, próbuję.
Zobaczcie, jak ładnie idą.
Jezus Maria.
Moje dwa konie w jednym kadrze. <laughs>
Czuję się trochę jak taka malepeta na nim.
Nie, dobrze jedziesz. Jadą w drugą stronę. Jadą. Szybko jadą. Co?
Przyjemnie jest.
<laughs> Ojej, potknął się. Leci na wolcie. Jula, jak odczucia? Takie same jak 4 lata temu?
Nie wiem. Ja nie pamiętam, co mi wtedy towarzyszyło. Nie. Może.
Podoba ci się?
Uuu, ale super! Bo ja tak szybko to nie umiem. Ja widziałam, że... Dawaj, kucyk!
O! No nie jest wygodny, ale ta prawa strona i tak jest wygodniejsza.
A za koniem to on ma ten pedał.
<laughs> Ścigacie się?
Chciałam puścić rękę, ale chyba to nie jest dobry pomysł. Ciężki jest w galopie, w sensie jakby taki niewygodny.
Ciężko wysiedzieć.
Tak, no. Tak właśnie
Zmachałaś się chyba trochę.
Trochę tak. I te fale mięśni, Fale tłuszczu i fale mięśni i futra do ruchu.
Słucham? Powtórz, co?
To ja się zmachałam samym tym faktem.
Fale tłuszczu, ty no jaka miła. Rozpędzasz się? Dobrze. Bo on biegnie za konikiem. A, nie ścigacie się jednak. Ale go w balona zrobiłaś. To się cieszę. Poker strzela popisówę. Dawaj, Wentyl, ty też. Popis. Dawaj, Jula, popis. Nie zagalopował. Aktywnie tylko trzymasz. I teraz do łydki. Hop, hop, hop. Super. Brawo, kucyk. O tak, i trzymasz na kontakcie, zamykasz łydkę. O pięknie, ale się postarał. O rany. Jaki sportowiec to jest.
O, no pochwal go za to, jaki... Ojej. Przestraszył się, ale jak pojechał.
Więc może być tak, że jakby walczą o swoje względy.
No ale naprawdę czasami myślę sobie, jak oni się poruszają, że jeden chce wypaść lepiej od drugiego. I każdy, wiesz, bardziej jakby się stara na swój sposób. Super, dobry koń. Małe konie ci zostały we krwi. Trzymasz kontakt? O Jezu, pięknie. Gdybym ci nie powiedziała i byś go puściła, to by zagalopował, no.
Ale trzymałam! Tylko że po prostu lżej już trochę, bo nie chciałam.
A ja już widziałam, że się, wiesz, napędza, ale fajne to przytrzymanie było, no to jakby go zmusiło do tego, żeby wyciągnąć te nogi, a nie przejść w galop, bo było blisko. Ale super, jak ładnie. Trzymasz w kontakcie, zamknij łydkę i daj mu. Super! Super jest? Jeszcze raz. Super. I daj troszkę, nie podnoś ręki do góry w skoku. O, super!
Ja nie podniosłam, bo wiesz, w ostatniej chwili trochę nakierowałam źle.
A.
I chciałam poprawić i dlatego mi moja ręka została, no. I tak, no źle, ale super.
Jak wrażenia?
Fajnie.
Ale na haku zdecydowanie lepiej się jeździ niż na wędzidle, no. Bo tutaj masz taką kontrolę, że jeszcze możesz przytrzymać, tutaj coś tam.
A na wędzidle nie?
<laughs> Jest tak, że nie widać tragedii, ale w odczuciu zupełnie inaczej.
Zajechany jest na niego może.
No ale on zawsze był ciężki, wiesz, w pysiu, nie?
To fakt.
No a ogólnie?
No super.
Dobrze?
Fajny koń.
Nasz konik.
Fajny. Mówię, że bardzo fajny jest w prowadzeniu. W sensie wszystko da się nim zrobić. Fakt, że ja trochę przyspałam, no ale to ja mam naleciałości po rudej, tak? U mnie to trochę inaczej wygląda.
No.
Więc ja na nim też pilnuję, żeby on mi nie wystrzelił, bo jakby mam wrażenie, że on by chciał.
On oczywiście, że tak. Mu człowiek do niczego nie jest potrzebny.
No, ale ogólnie fajnie daje się w tym wszystkim prowadzić.
No.
No, fajnie. Dobra, jedziemy w drugą i koniec.
Coś, co mogliśmy zrobić, jak wrócił, to co tam zrobiliśmy. Jeszcze idealnie nie jest, ale będzie lepiej. Lecicie w drugą. O tak. Kubkę robił.
Jula, zabieraj się!
Ja chyba tam jeszcze jedna furę widziałam!
Ja też!
To jeszcze jedna!
Nie puszczaj go zbyt szybko! Trzymaj, trzymaj i hop! Super! Okej, super. Dobra, styknie mu.
Oszukam cię i zrobimy tak.
Jak tam, Juleczko?
Super.
Ach, mu też się podobało.
Tylko poczekaj, ja się ustawię tak, żeby on widział. Okej, dobra.
Będzie szybki spaniel. Woo! Szybki spaniel! Chodź, Lusia! Chodź, szybki spaniel! Woohoo! Tutaj chodź! Cześć! Siemka! Cześć! Siemka!
Tyle strachu.
Lusia?
Tak ostrożnie.
Chociaż on nigdy nie miał z nią problemu.
No ale widzisz.
No cześć, cześć!
No mamusia zaraz siądzie, ale może nie tak.
Chodź, chodź.
No nie od tyłu.
To postępujcie jeszcze chwilkę.
No, wstępujemy.
Cześć, szybki spaniel.
Było fajnie, było super.
Super.
Super, było super.
Ej, dostałam buziaczka i koń teraz też dostaje buziaczka. Jeszcze Lusia się cieszy, wszyscy się cieszą, ale fajnie. Najlepsze jest to, że dostałam od Julci buziaczka, a to ona mi rusza konia, więc jakby to ja powinnam cię buziakować tutaj.
No
<laughs> Ale chyba się podobało.
ale bo mi się podobało.
Szczęśliwa.
Tak, jeszcze mu odetnę trochę papręk.
A ty co się awanturujesz? Awanturniczko?
Widzisz, tu jej się boi. Jezu.
Awanturniczka.
Dobra, idziemy po tak? Bailando, bailando, Amina sapian, sapian. Boże, moja łapka kochana. Boże, przepraszam. Bardzo cię mama przeprasza.
Aha.
A, już ci przeszło. No dobra, ale i tak przepraszam, niech mnie Bóg skaże za to wszystko. Boże, ja się chciałam tylko obkręcić przez No właśnie, chodź, biegniemy.
Dobra, biegnijcie, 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 biegnijcie.
Nie. Nie mogę! Staję na drodze!
A ja, słuchajcie, dzisiaj sobie właśnie tak to urzęduję. Teraz trzymam konia, bo Jula będzie sprzątała kubkę. Ilona do czegoś się dobierała tam. Chodź, chodź, Lusia.
Wiesz, jak to fajnie jest mieć nauczonego psa?
Pojeżdżon. No, fajnie nauczonego mieć psa.
Mówisz z daleka i pies nie rusza.
<laughs>
Dobry pies.
Tak, dobra jestem, dobra jestem.
Ale kuźwa, ile wyrzeczeń i nauki to trwało.
<laughs>
Ale za to jaki jest efekt.
Cześć! No, także wracając do tematu, ja sobie tak właśnie tutaj dzisiaj urzędowałam. Koń wentylek. Koń pokerek chodzi jeszcze w tle, stępuje. Także super. Koniki pojeżdżone. Matka kulawa, ale koniki pojeżdżone.
A dasz buziaczka pokerowi? Fu, wentylowi? Daj buzi.
<laughs> Mylą się, co?
Daj.
Ojej, ojej.
No chodź.
On już dała mu, ale nikt nie nagrywał.
No chodź, buzi. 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 Brawo, super.
O, buziaczka ci dała Lusia.
Super. Chodź, wyrzucimy kupę. Jeszcze i spadamy.
Nie, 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 nie idź za nią. Prrrt.
Wenty, stój!
<laughs>
Stój, matko! W myjce chyba nie ma właśnie.
A Rudzia też jest. Je sobie meszyk dzisiaj. Jak zaczęłaś vloga, to i skończ.
Chciałam powiedzieć, że jestem zmęczona, ale zadowolona. Było fajnie i wentyl jest super. Tyle chciałam powiedzieć. <laughs> No, nie wiem, co jeszcze mam powiedzieć.
Buziaki, cześć i pa.
Buziaki, cześć, pa! Aha, czekaj, nie, poczekaj, jeszcze raz. No, także jestem bardzo zadowolona z dzisiejszej jazdy. Fajnie, że Michalina dzisiaj była kamerzystą i w ogóle musimy ją zatrudnić, żeby częściej bywała kamerzystą. No i ogólnie wszystko jest super, także zostawcie łapkę w górę i komentarz miły, żeby mi się miło zrobiło, że tu wróciłam i subskrybujcie kanał, bo nigdy nie wiecie, kiedy przyjdę. <laughs> Także łapki w górę, subskrypcje i buziaki, cześć i pa.